Siema, dziś przedstawię Wam moje typy najlepszych naklejek i kapsuł z Paryża. Inwestowanie w Paryż jest całkiem risky i trzeba być nastawionym na to, że pieniądze mogą zostać zamrożone na długi okres czasu. Pamiętajcie tylko, że to są moje rozkminy. Jeśli będziecie chcieli inwestować, kierujcie się własnym rozumem, bo możecie stracić. Zaczniemy sobie od kapsuł. Na starcie odrzuciłbym pojemnik z autografem mistrzów. Nie ma na to popytu. Widzę tutaj jedynie jakiś potencjał, gdyby coś wydarzyło się z drużynką Vitality. Mieliśmy taką sytuację, kiedy Outsidersi wrócili do loga Virtus Pro. Wtedy ceny kapsuł mistrzów z Rio bardzo poleciały do góry, bo było tam logo i gracze Outsiders. Teraz kapsuły drużynowe. Każda ma swoje mocne strony, idąc od kandydata. Na moment nagrywania odcinka jest go najwięcej na rynku. Tę kapsułkę ma ciągnąć MOUZ, choć FaZe, Fluxo, Team Liquid i Complexity też powinny go wesprzeć, gdyż prezentują się spoko. Tutaj zagrożeniem jest to, że MOUZ nie będzie miał tak dobrego performance'u jak na przykład ten ze Sztokholmu, przez co nie będzie warto otwierać tej kapsułki. Na drugim miejscu pod względem supply'u mamy legendy. Tutaj mamy drużynę z dużą publiką, z tych ciekawie wyglądających to na pewno Furia, Navi, Fnatic, no i polskie Nine. Ale tutaj ten supply jest też spory. Natomiast kapsułką, której nie ma tak dużo, jest kapsułka pretendenta. Bardzo niedoceniona kapsułka, bo w środku mamy naprawdę ładne drużyny, na przykład Apeks, Pain, Gamer Legion, G dwa czy Monte. Z tych mogą siadać naprawdę fajne crafty, przez co ten najniższy supply z kapsułek drużynowych może być zbity najszybciej do zadowalających liczb, no i cena takiej kapsułki poleci do góry. Dalej autografy, na początek mamy legendy, jest ich wystawionych najwięcej. W środku mają ulubionych graczy, na przykład Simple. Supply tego jest naprawdę ogromny, więc nie jestem tego optymistą. Potem pretendent i kandydat, ich jest znacznie mniej, z tych dwóch wybrałbym jednak bardziej kandydata. W środku ma najdroższe holo z całego eventu, na przykład V S M czy Dexter. Pamiętajcie, że jeśli czegoś będzie dużo, a promocja się skończy i nie będzie na to odpowiedniej podaży, to zanim to wejdzie na fajne, profitowe ceny, może minąć sporo czasu. Dlatego trzeba to próbować równoważyć i szukać takich rzeczy, które mogą być najbardziej pożądane. Teraz przejdziemy sobie do naklejek. Nie jestem zbytnio optymistą holo, moim zdaniem ich ceny są za duże, gdzie na przykład z Antwerpu chodziły po kilkanaście złotych, a nie jak te z Paryża za kilkadziesiąt. Teraz wymienię naklejki, które mogą oddać w każdej wersji. Zaczniemy od tych najładniejszych, które mogą być najlepiej nalepiane. No i mamy MOUZ, Apeks, Monte. MOUZ i Apeks są ładne w swojej prostocie. MOUZ ma też duży fanbase. Co do Apeks jest szansa, że nie dostaną się na przyszłe majory, więc będzie to ich ostatnie logo. Monte jest dość skomplikowanym logiem, ale jego cena jest niska i może zrobić fajny performance. No i jeszcze proste drużyny z dużym fanbase'em, czyli Fnatic. Into the Breach ma bardzo fajne statystyki na lepiej, nie jest tanie, więc ja też bym polecił. No i Team Liquid, Heroic oraz FaZe. No i w tym odcinku to na tyle. Pamiętajcie o researchu przed zakupem, bo ta inwestycja jest dosyć ryzykowna. No i dzięki za uwagę, łapka, subik, komentarz mile widziane. No i do następnego, siema.